Dobry wieczór w kolejnym odcinku Poezji w szkole. Długo się nie widzieliśmy w Poezji w szkole. Poezja w szkole oczywiście będzie kontynuować swoją misję, jeśli mogę tak powiedzieć. Misję, która, jak sądzę i przeglądam wszystkie archiwalne odcinki co jakiś czas, zdaję sobie sprawę z tego, że jednak pomimo może niezbyt szerokiego odbioru, poezja w szkole ma, jakąś, ma jakiś swój klimat i wydaje mi się, że te szesnaście subskrypcji, które, za które bardzo, bardzo dziękuję, jest mi bardzo miło, że Państwo oglądają i słuchają. Wydaje mi się, że poezja w szkole z wielu względów jest potrzebna nie tylko mnie, że to wąskie grono odbiorców państwa jest jednak jakimś, jakąś odpowiedzią pozytywną, pozytywnym odbiorem na to, co tutaj się dzieje. Ja oczywiście dotrzymam słowa i dzisiaj powiem kilka zdań o wierszu Funkcja poezji Andrzeja Bursy. Natomiast cały dalszy plan dotyczący tego roku, czyli jeszcze trzy lub cztery wiersze, które, cztery zdaje się, które miały być nagrane do wakacji, oczywiście zostaną nagrane we wrześniu i harmonogram na okres od października do, do wakacji lub częściowo przez wakacje zostanie podany też w najbliższym czasie, bo tworzy się cały czas, oczywiście tak jak zapowiadałam, nurt główny to Miron Białoszewski, a drugi nurt, który będzie kiełkował tutaj w poezji w szkole, to wiersze z gazet, wiersze z czasopism, tak to nazwałam, no bo wydaje mi się też, że ten, ta tradycja wierszy z gazet już jakoś nie jest aktualna, ale wiersze z czasopism nowe, nieopublikowane w tomach czy antologiach, mające swoją premierę na łamach czasopism aktualnie wychodzących na rynku literackim, wydaje mi się, że są warte uwagi. Dlatego przechodząc już płynnie lub niepłynnie do Andrzeja Bursy. Andrzej Bursa to poeta współczesności. My w literaturze współczesność określamy tym mianem współczesności, już to o tym mówiłam, że określamy tym mianem poetów debiutujących po wojnie.
I tacy, dla których to doświadczenie powojenne, życie w powojennym świecie, zrujnowanym bardziej lub mniej, w Polsce oczywiście, w środku Europy, w centrum Europy, jest w jakiś sposób zawsze dojmujące. Nie, nie ma takich wielu przypadków, żeby to życie w Polsce powojennej było jakoś szczęśliwe, tak w pełni, tak jak my byśmy to dzisiaj może rozumieli. Andrzej Bursa, który oczywiście, jak wiadomo, w podręcznikach do literatury czasami występuje pod mianem kaskadera literatury. O tym bardzo pięknie mówią krytycy literaccy zajmujący się obecnie Bursą i w sumie poddano jakiejś refleksji to, w jaki sposób oddziałuje na młodych ludzi i że jest on tak naprawdę odbiorczo płodny, to znaczy, że młodzi ludzie mogą odnaleźć coś w postawie Bursy, co y, mogłoby zainspirować, czy po prostu spodobać się jakoś, zapłodnić wyobraźnię i y, spowodować, że sięgną po tę czy inną półkę z poezją, z literaturą w ogóle, ponieważ Bursa jest takim wyrazicielem swojego pokolenia, tego pokolenia powojennego, pokolenia współczesności. Podobnie zresztą proszę zauważyć, jak Szymborska, e, Wisława. E, oczywiście Bursa jest młodszy, ale, e, ale też w jakiś sposób ta rzeczywistość powojenna, literacka, możliwości druku i to jest jakby dla tego pokolenia Bursy, dla pokolenia Herberta, dla pokolenia Miłosza, dla pokolenia właśnie Szymborskiej. Proszę zauważyć, że to są te same problemy z drukiem, czy właśnie Mirona Białoszewskiego, o którym Andrzej Bursa, który, w którego rodzinie się było dosyć biednie, w którym nie było jakby wystarczających, w pewnym momencie zrobiło się tak, że nie było wystarczających środków do życia, Bursa musiał pracować i mimo że, mimo że był bardzo utalentowany, to do dzisiaj krytycy literaccy mówią o Bursie jako o niedocenionym za życia, bo też niewydawanym. I wydaje się, że, że, że jakby docenionym dopiero pośmiertnie, bo Bursa, <clears throat> proszę Państwa, jako kaskader literatury nie, to nie był człowiek, który, który zginął śmiercią tragiczną, to był człowiek, który po prostu ze względów zdrowotnych Nagle zmarł i był to człowiek, który po prostu odszedł bardzo młodo. Lata życia to są tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt siedem, czyli dwadzieścia pięć lat żył Bursa. Całe pokolenie młodsze ode mnie w tym momencie, ponad. Bursa napisał wiersz Funkcja poezji. Wiadomo, że jest to okres powojenny. Bursa w jakiś sposób dyskutuje w tym wierszu również kwestię no, wolności słowa, można powiedzieć, tak? Bo jeśli możemy powiedzieć o jakimś temacie przewodnim, który jakby pojawiał się stale w refleksji poetów i pisarzy, to jest właśnie ten temat wolności słowa. I my dzisiaj tak naprawdę trudno też, to jest kolejna rzecz, którą trudno nam sobie wyobrazić, bo wolność słowa oczywiście um, jest właściwie nieograniczona, można powiedzieć, w mediach, szczególnie dzięki mediom, mediom elektronicznym, internetowym. Wolność słowa jest nieograniczona, natomiast wiemy, że są takie miejsca do dzisiaj na świecie, które, w których ta wolność słowa nawet w internecie jest poddana cenzurze i ludzie bardzo cierpią z tego powodu, nawet e, płacą za to życiem. E, czyli coś, co zabrania człowiekowi mówić to, tego, co myśli, tego, co człowiek chciałby powiedzieć, co, co ciśnie mu się na usta. I z drugiej strony mamy ograniczenia życiowe, jakim poddana była klasa inteligencka wówczas, no bo wiemy, że Bursa właśnie do takiej przynależał. Pisarze byli zmuszeni pracować zarobkowo, na etat, byśmy dzisiaj powiedzieli, i Bursa bardzo z tego powodu cierpiał. Jak sobie słucham o tym, jak miłośnicy, krytycy literaccy, historycy literatury mówią o Bursie i ci, którzy dzisiaj wydają jego utwory na nowo często, w nowych odczytaniach czy w nowych zestawieniach, pokazując nowe, nieznane utwory Bursy, to można powiedzieć, że Bursa właśnie cierpiał z tego powodu, że, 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 że tracił życie na pracę. I to jest taki bardzo, byśmy powiedzieli, płodny wątek. Dzisiaj też mamy takie pokolenie ludzi młodych, Ja bardzo chętnie oglądam YouTube'a i oglądam różne filmy, tak, kanały, filmy z kanałów młodych ludzi, takich powiedzmy mniej więcej od szesnastego roku życia i plus tam dwadzieścia, powiedzmy pięć maksymalnie, bo to jest taka granica, gdzie taka regu- reguła właśnie, gdzieś takie zjawisko, taki trend do tego, żeby właśnie, że, że często to, to blogerstwo, prawda, tworzy jakąś taką społeczność i blogerzy tworzą taką społeczność ludzi, którzy właśnie poprzez em, pewien lifestyle, prawda, próbują swoich sił e, i zarabiają na tym pieniądze. I to jest właśnie ta forma sprzeciwu wobec, e, wobec e, jest jednocześnie dla nich połączenie pracy i powiedzmy życia, tak, że żyją, pokazują ten swój lifestyle w internecie i na tym jeszcze zarabiają. I można powiedzieć, że to jest coś takiego właśnie, co tutaj Bursa może chciałby robić, chciałby żyć z pisarstwa, ale jakoś to był dla niego sposób na życie, ale wiadomo, że to było bardzo, bardzo trudne. Żył w biedzie i musiał pomagać swoim najbliższym, zarabiać na jedzenie dla nich. Robiąc to niekoniecznie, co chciałby robić, co mu się podobało. Ten dramatyzm sytuacji biograficznej, który dzisiaj właściwie mm, młodzi ludzie pokonują, Bursie było nie, Bursa nie mógł pokonać tego, tego dramatyzmu. Po prostu został postawiony w sytuacji, w której nie było dobrego wyjścia. Z pisarstwa pieniędzy nie miał, bo było to pisarstwo właśnie kontestacyjne, które sprzeciwiało się jakiejś mm, ogólnie, ogólnym estetycznym normom i tematycznym. I nie mógł się oddać tej pracy twórczej, bo wiadomo, że musiał zarabiać na życie dla siebie i rodziny. Pewne zmiany społeczne, tak bym to określiła, ta zmiana społeczna, w którą wpisał się Bursa, jest właśnie takim, powiedzmy, tematem przewodnim tego utworu, bo oczywiście no, i są tutaj też w tym wierszu pomieszczone pewne kwestie estetyczne, tak, pewne decyzje estetyczne Bursy. Ja bym powiedziała, że to jest wiersz, który gdzieś doprowadza do granic absurdu wiersz różewiczowski i w pewnym momencie właściwie przekracza granice, tak, pomiędzy tym, co pisane, a tym, co mówione. Właściwie, która to wojna, doświadczenia tego, tego typu jakby też dotykają ludzi, którzy żyją po wojnie. Te problemy współczesności są niczym problemy wojenne. Tak byśmy Tak byśmy mogli odczytywać, interpretować te decyzje estetyczne Bursy. Przeczytam wiersz, bo tak dużo już powiedziałam o <laughs> tym, co chyba chciałam, tak, tak wiele ogólnych informacji. Wydaje mi się, że, że dostrzegą, mam nadzieję, że dostrzegą Państwo to spiętrzenie rzeczywistości, które w wierszu Bursy prowadzi do, do wręcz absurdalnej sytuacji wierszowej. Poezja, bu, przepraszam, Andrzej Bursa, Funkcja poezji. Poezja nie może być oderwana od życia. Poezja ma służyć życiu. Gospodyni domowa powinna wytrzeć kurze, wynieść śmieci, wymieść spod łóżka, wytrzepać dywan, nakarmić dziecko, pójść po zakupy, podlać kwiatki, napalić w piecu, przyrządzić obiad, wymyć rondle, wypłukać szklanki, wyprać pieluchy, zaszyć spodnie, przyszyć guzik, zacerować skarpetki, zapisać wydatki i jeszcze zrobić tysiące innych rzeczy, o których nie mamy pojęcia. A potem lektura wielkich romantyków i Lulu. Muszę powiedzieć, że mnie samej trudno było na jednym wdechu wyrecytować, wymienić wszystkie czynności, które ma wykonać gospodyni domowa. Proszę zauważyć, że tak naprawdę taką gospodynią domową jest każdy z nas dzisiaj, niezależnie od tego, co robi poza domem w życiu. Natomiast wiemy, że oczywiście trudno, trudno do nas, trudno, żeby do nas dotarło to, że jesteśmy gospodynią domową. Chyba nikt z nas, a szczególnie panowie czy chłopcy, nie chcieliby zostać tak, tak nazwani. Natomiast jakby docierając do prawdy o, o samym sobie, musimy stwierdzić, że rzeczywiście tak jest, że wszyscy te czynności wykonujemy i to jest właśnie ta kwestia zmiany społecznej, warunków społecznych, obyczajowych, która, e, która po wojnie dotknęła, nas dotknęła i która trwa dalej. Oczywiście z pewnymi wyjątkami, ale to nie jest głównym tematem tutaj do rozmyślań, bo tematem dzisiaj jest Andrzej Bursa i jak wychodzi drugi, w drugim, kolej, w drugiej kolejności dopiero wiersz pod tytułem Funkcja poezji, ale postaramy się jeszcze kilka zdań o tym wierszu powiedzieć, bo oczywiście zauważamy, kiedy patrzymy na ten wiersz, trójdzielność tego wiersza. Na początku mamy pewnego rodzaju jakby slogan, hasło, które mogłoby zostać wywieszone na jakimś transparencie. Ma, pełni ono też, ma taką formułę tezy, formę tezy, e, która niejako e, oczekuje uzasadnienia, uargumentowania, wykazania jej prawdziwości. I e, spójrzmy, że ta, to uzasadnienie to formy bez okoliczników, wymienione formy bez okoliczników, które wskazują na bezosobowość. Właściwie każdy mógłby je wykonywać, prawda, te czynności, przez to nie ma jakiejś konkretnej osoby, mógł być to everyman tak zwany. I dzisiaj też każdy to wykonuje. I podejrzewam, że wykonujemy te same czynności codziennie. Prowadzi to wszystko do